Jest taki kwiat, który zakwita tylko raz w roku, w noc świętojańską, i przynosi szczęście temu, kto go odnajdzie. I marzenia jego się spełnią, i skarby ukryte odnaleźć może, i przyszłość przed nim się odsłoni. Ale znaleźć ten kwiat niezwykle trudno, bo tylko jedna paproć w lesie zakwita i to w gęstwinie ukryta. Zdobyłeś mnie nareszcie, obdarzę cię szczęściem. Będziesz miał wszystko. Podobno i dzisiaj, w noc świętojańską, kwiat paproci zakwita. Kto jest odważny, burzy i szatańskiego chichotu się nie boi. Niech szuka.